Tutaj mamy świeżynkę Audi A3 w takiej kompletacji. Zabezpieczone piano blacki folią PPF. Samochód ma przebieg 5000 i wieziemy go na wymianę oleju. Pamiętajcie, żeby to robić za każdym razem, kiedy samochód jest nowy. Nie warto czekać do pierwszego przeglądu. Jak chcecie samochód mieć długo w dobrej kondycji, to zalecam wymianę oleju do około 3-4 tysięcy kilometrów. Samochód według mnie jest trochę głośny w środku, ale niemniej jednak jazda nim jest bardzo przyjemna.